I to w taki właśnie sposób Aga stara się dopasować do społeczeństwa. I tak zaczyna się nasz kolejny dzień. Zbieramy się, mamy swoje plecaczki i dzisiaj niestety, ale będzie dzień z plecakami. Będziemy chodzić po dawniej stolicy tego kraju. Siamu raczej. Ale współczesnej Tajlandii. O.
I odwiedzamy nasz pierwszy kompleks świątynny. To jest Wat Ratchaburni, jeśli dobrze pamiętam.
Wat Ratchaburi chyba jakoś tak.
Coś takiego. I tak to się prezentuje. Pan kazał mi ubrać długie spodnie, bo nie wiem, bo tu jest w tym kraju rządzi patriarchat i seksistowscy ludzie i nie potrafią powstrzymać swoich żądz, emocji i kobiety się muszą zakrywać.
No przecież.
Ale Andrzej solidarnie ze mną założył też długie spodnie. Chociaż pan mu powiedział, nie, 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 pan nie musi. Andrzej mówi, nie, nie, ja będę solidarny ze swoją kobietą. Ja cię pochwaliłam.
Tak.
No to jest fajne. Duże takie. I to chyba w nocy było podświetlane.
Tak, mi się też wydaje, że było.
To jest na pewno odrekonstruowane, bo widać, że tam są inne schody wyżej.
Mhm.
I tam góra też jest inna i tutaj dół jest inny. Co oni to trochę odrestaurowali. Co nie zmienia faktu, że i tak robi wrażenie.
Tutaj trzeba jak małpa wchodzić. Na czterech łapach.
A jesteśmy tak, nie wiem, z 3 metry nad ziemią? Żadnych zabezpieczeń. Możesz sobie na lajcie chodzić. Nikt cię nie pilnuje. A ja kurde, ale jakby tak spaść, łeb rozwalony.
No to małpa. No tak. Jest.
I weszliśmy sobie tutaj do tej wieży, którą przed chwilą pokazaliśmy i tam jest jakieś zejście, ale nie można zejść.
No.
Z tego, co wyczytaliśmy, to znajdujemy się w... Jest to, to jest krypta, jest uważana za jedną z największych w Tajlandii. Zostało tu znalezione złoto, jakieś królewskie insygnia.
I jakieś manuskrypty, malowidła. I tam jeszcze czytaliśmy na dole, że one sugerowały, że Chiny miały tutaj wpływ na te regiony. I jeszcze jedna informacja odnośnie tablic informacyjnych. Tutaj piszą lata w tych tajskich latach, więc nie wiemy, w którym roku co dokładnie się wydarzyło. To jest 2500 na przykład.
No tak.
Nie mamy pojęcia, który mamy w ogóle teraz rok w tajski.
2519 czy coś takiego.
Albo 27?
Wczoraj było na tym.
Coś takiego.
Wczoraj było na...
A tutaj jest wystawa jakichś pozostałych części, które zostały. I tam masz się ciągnie. I możesz sobie normalnie dotknąć. Nikt cię nie goni. 500-letnią cegłówkę. A to jest krzywa wieża w Ayutthaya. Bo w ogóle te wszystkie, tamten wielki, w którym byliśmy, to też jest takie, one są przekrzywione wszystkie. Jakby się miały zaraz zawalić. A tutaj można było pobrać aplikację, ale niestety nie pobiera nam się na telefon, gdzie patrzyłbyś sobie i by ci pokazywało, jak to wszystko kiedyś wyglądało. W sensie na aplikacji, na telefonie.
No tak, szkoda, że nie możemy. Ale trudno. Co?
A psiulki wchodzą bez biletów. A tu już jest w ogóle więcej ludzi, nie?
No właśnie. Tak. Ale to chyba od tego zaczynają, mi się wydaje, ten zwiedzanie turystyczne.
Dobra, idziemy. W prawo czy w lewo?
Nie, w prawo.
Może przyłączymy się do wycieczki.
Of the grass i nie mieli tutaj jakieś ścieżki.
Podsłuchaliśmy trochę wycieczkę. Takie z takim łukiem. Z takim łukiem. To są z architektury Kambodży, a tamte takie wystające szpikulce, tak jak tutaj, to jest budowanie stupy z architektury ze Sri Lanki. Bo tu są różne jakby style budowania tego. To jakaś pani opowiadała. A tutaj Budda w drzewie. A tam Budda siedzi sobie. Ja podejdę bliżej. Tam właśnie na wprost. I podobają mi się te bambusowe latarnie. One są tu wszędzie.
No.
I mają takie właśnie bambusowe kosze na drzewach też powieszone. I to w nocy się świeci, jak latarnie.
Ta roślinność tutaj też dosyć bujna ogólnie. I wszystko. Jakoś więcej życia. Nie wiem. A tu coś jest w jeziorku. Każda ta świątynia wygląda tak samo.
Ej, ja to przed chwilą powiedziałam.
<laughs> No właśnie. No po prostu wiadomo, no nic dziwnego, bo...
U nas kościół wygląda jak kościół.
No. I tutaj jakaś informacja. Ogromna wieża. I jakaś świątynia. Pochodzimy trochę, zobaczymy.
Patrzcie na te dwie leniwe świnie. My nie pochwalamy ujeżdżania słoni. Biedne zwierzęta. I dodam, że właśnie, że te słonie bardzo cichutko idą i myślę, że nie są zadowolone, że mają łańcuchy na szyi i muszą między tymi samochodami i skuterami tutaj chodzić. A teraz idziemy chyba do jakiejś świątyni, ale tym razem czynnej. I kupiliśmy sobie dwie kawy i powiedzieliśmy pani, że mają być bez cukru, bo wcześniej mieliśmy taką na śniadanie, była tak słodka, że nie byliśmy w stanie tego wypić. Ale wydaje mi się, że oni do kawy zamiast mleka, jak ich poprosiliśmy o mleko, dają w ogóle mleko skondensowane i to jest takie ciężkie i słodkie i tłuste. I ogólnie tęsknię trochę za taką normalną kawą Nescafe, kremę, po prostu zalaną wodą i taką nijaką.
<laughs>
Dobra, idę sama, Andrzej pilnuje naszych napoi. Idę zobaczyć, co oni tam mają. Dobra, jesteśmy na kolejnym sajcie. I to są właśnie te w stylu sri lankowskim.
Sri Lanka.
Tak, sri lanckim. O.
Sri Lanka.
<laughs> A znajdujemy się tak w ogóle w kompleksie pałacowym. Andrzej chciałby powiedzieć, że on jednak już się przyzwyczaił do tych woreczków.
Tak, wiecie co, to jest bardzo wygodne, bo tak jak trzymasz wszystko, mokra ręka, niewygodnie, takie śliskie, zimne, a tak szczoteczka sobie trzymasz, niesiesz, chcesz popić, pijesz i dalej niesiesz.
Tak, niesiesz sobie jak zakupy.
Git.
A tu psiula przewodnik. Piesek. On nie chce. Teraz przyleciały helikoptery, 3, jeden po drugim. Mam nadzieję, że nie polecieli znowu na Wietnam. I tutaj jest taka krótka informacja, że to jest grobowiec i zawiera prochy króla jakiegoś, której nazwy nie potrafimy wymówić, i to był ósmy król Ayutthaya.
Ayutthaya. No właśnie.
Ogólnie stwierdzamy, że to wszystko wygląda, jakbyśmy chodzili po jakiejś ceglarni. Wszędzie takie cegły, byle jak porozstawiane. A to wygląda jak kominy ceglarni. Tak nam wyobraźnia podpowiada. Dobra, zwiedziliśmy w sumie 4 z 6 atrakcji, które mamy na tym bilecie. I jedna jest za dworcem, a druga jest w cholerę w tamtą stronę, w którą nam nie po drodze. I z tymi ciężkimi plecakami nie chce nam się po prostu tam iść, zobaczyć tę świątynię. Patrzyłam na Google, ona ma 3, tam 6 gwiazdek, więc też chyba tam mało ludzi ogólnie dochodzi do niej.
Więc pójdziemy teraz na dworzec, kupimy bilety do tego Chiang Mai i ogólnie obawiam się, że nie ma sypialnianych miejsc już dostępnych i będziemy 12 godzin siedzieć w tym pociągu. Mam nadzieję, że jakoś to przeżyjemy. A jak dostaniemy te bilety, to pewnie pójdziemy sobie obczaić tamtą świątynię, zjemy sobie jakiś obiad i będziemy czekać na pociąg. I te słonie tak cały dzień kursują z tymi turystami. Że tym ludziom nie jest szkoda tych zwierząt. Ja widzę, że te słonie za godzinę robią piątą rundę już po tym mieście. Ogólnie mam wrażenie, że Azjaci nie szanują trochę zwierząt. Mają te słonie tak opętane, te słonie są normalnie smutne, jakby miały aż takie mokre oczy. Takie w sensie ślady jakby od płakania. Albo te wychudzone koty, wczoraj już tego też nie pokazywaliśmy, ale sprzedawali jakieś świnki małe i małe kuski w klatkach na tym festiwalu. I ogólnie mam wrażenie, że Azjaci nie mają w ogóle szacunku do zwierząt. Nie tak jak u nas. U nas się chyba jednak te zwierzęta bardziej szanuje. A tutaj na stacji takie miejsce ładne, fontanka. I ogólnie kupiliśmy dwa bilety za 440 batów do Chiang Mai. To jest jakieś 25 zł za osobę. Coś takiego. Niecałe chyba. Tylko że jest taki szkopuł, że będziemy jechać trzecią klasą. 12 godzin. Nie wiem, czy damy radę ogólnie, bo to jest na siedzących, twardych, drewnianych siedzeniach, ale ogólnie na 19 był pełen, więc ludzie chyba z tego korzystają. Ale pani, która sprzedawała nam bilety, to się pytała, czy na pewno jesteśmy tego pewni. Jakby, czy na pewno jesteśmy świadomi, że chcemy pojechać trzecią klasą. Ale nawet gdybyśmy chcieli kupić coś lepszego, to po prostu są wyprzedane wszystkie bilety i na dzisiaj, i na jutro, i na popojutrze. Wszystko jest wyprzedane, więc co to za pytanie wtedy? Dobra, mapy nam wariują i każą nam skręcić tutaj. Ale tu nie ma przejścia.
To jest w ogóle nie ma gdzieś nigdzie.
I kazał nam iść tam, ale tam też nie jest koniec drogi. Nawet w Tajlandii są Jehowy. Tutaj jest na salę Królestwa Świadków Jehowy. I jesteśmy w tym ostatnim punkcie naszej dzisiejszej wycieczki. To wygląda jak zawalony kościół.
Tak, właśnie to bardziej podobne do kościoła.
No. Idziemy obczaić, co to jest. Ale to jest krzywe.
No, trochę pokrzywiło ściany.
A to było tam na czubku, ale spadło.
No.
I tak to zostawili. Murowali to. Jeszcze ostatni shot z tej strony i idziemy na obiad.
A tak wyglądają obrzeża miasta. Cicho, spokojnie. W ogóle wcześniej widzieliśmy, ale nie zdążyłam tego nagrać. Stację paliw. I to była beczka, po prostu facet z beczki lał paliwo. Ale to nie była taka typowa beczka, tylko taka specjalna z taką pompką u góry. Nie wiem nawet, jak to nazwać. No szkoda, że nie udało mi się tego nagrać, ale na pewno gdzieś jeszcze takie coś znajdziemy. A to jest kupa słonia. I tam też jest. Musiał tędy iść.
No nie wstań na to.
Dobra. Ale to nie śmierdzi. I zaczynamy 12-godzinną podróż pociągiem trzeciej klasy. Jak ci to?
No tak, tak.
Ogólnie słabo to wygląda. Chuj ludzi, myślałam, że nikogo nie będzie. Ale jest wentylator. Tak to wygląda. No, kibel normalny. Jeszcze tylko jakieś 11 godzin i będziemy na miejscu. Ogólnie masakra, bo nie ma nawet jak nóg wyprostować. I w ogóle w tym pociągu chodzą cały czas jacyś sprzedawcy i sprzedają napoje. Możesz sobie obiad kupić normalnie, przekąski, wszystko tutaj sprzedają. W sensie wszystko do jedzenia i do picia. Kawę pani zrobi, zupkę chińską może zrobić. Fajnie, bo nie musisz kupować tego wszystkiego. O. Tak to wygląda. Nic nie widać. 3 godziny za nami. 4,5 godziny później. Wyglądam strasznie. Jest tak głośno i tak niewygodnie. I ci ludzie przed nami myślałam, że gdzieś wysiądą, ale nie wysiadają, nawet nie mogę nóg rozprostować.
Ale zostało tylko 8 godzin jechać jakieś.
O, i teraz się zacznie ten hałas. I cały czas chodzą w kółko ci ludzie i sprzedają jakieś napoje i jedzenie i się drą.
No tak.
I jest zimno i w ogóle tu wszystkie okna są otwarte, ale jak są zamknięte, to tak śmierdzi nogami.
<laughs>
<laughs> Tak to wygląda.
I to w taki właśnie sposób Aga stara się dopasować do społeczeństwa. Ale nie wiem, bo my jesteśmy trochę więksi, a trochę nam ciężej tutaj leżeć niż innym ludziom, bo niektórzy tutaj normalnie leżą bez problemu. I to jest nasz już siódmy czas podróży. Jeszcze tylko 5. Aga właśnie wstała, mamy po prostu tutaj zrobione taką poduszeczkę. Jakoś się mieścimy, jak ja pokazywałem już. Ale tutaj mamy prosto taką sytuację, że można po prostu położyć się pod i tyle, no co ja powiem.
Andrzej, jak twoje wrażenia po 12-godzinnym rejsie pociągiem?
Ciężko.
Żyjemy, wyszliśmy z tego cholernego pociągu. Ogólnie nie wiem, czy polecam. Nie było tak źle, generalnie trochę pospaliśmy. Tylko trzeba było się co pół godziny przekładać, bo nogi drętwiały, bo było za mało miejsca, to są pod tajów siedzenia zrobione. Ale spotkaliśmy typa, który powiedział, że była zarąbista podróż z Majorki i mówił, że Indie są dużo gorsze. I tam śmierdziało, mówi, to była masakra po prostu. I mówi, do Indii nie jedźcie. I mówi jeszcze, że w Afryce też jeszcze dużo gorzej te pociągi wyglądały, także mówi, jemu się podobało.
Tutaj wszystkie ptaki z okolicy siedzą tu i to ich spot. Oni tutaj śpią i się budzą i zaraz będą śpiewać po całym mieście. I tak doszliśmy do muru starego miasta Chiang Mai. Tak bynajmniej podejrzewamy, bo nie wiemy do końca. I będziemy jeszcze chodzić jakieś 3 godziny przed tym, jak szukać hostel.
No zaraz pewnie jakieś śniadanie sobie zjemy, bo jest 5:30 i zaraz coś powinno się otworzyć.
Więc ta, no za jakieś 1,5 godziny raczej, ale zobaczymy, może i teraz. I tak to jest takie leżenie w kółko od 2 godzin, bo nie mamy w sumie co robić.
Nie, godzinę gadaliśmy z moim bratem i kuzynem.
Tak, godzinę gadaliśmy przez telefon, w sensie przez Messenger.
O, tak.
Tutaj mamy pralnię, zaraz idziemy po prostu prosto i po prostu chodzimy sobie.
Rozeznajemy się w cenach tych, bo chcemy wypożyczyć skuter, no.
Tak, tak. Tak, skuter i ten, i szukamy hotelu, ktoś zielsko wali.
Tak.
6 rano, a już coś takiego. No cóż, to nic. Tajski masaż tu jest droższy niż w poprzednim miejscu, więc widać, że miasto jest turystyczne. No, a tutaj mamy parking.
O, ten jest fajny.
No.
Co to robi?
Otóż jak widać, możecie przeczytać sobie, że to jest Kościół Jezusa Chrystusa.
Jezusa Chrystusa.
Mam nadzieję, że już wiecie tajski.
Ej, ja wiem, że tam <laughs> jest napisane.
Znacie tajski. <laughs> No dobra, może przeczytałem tutaj, ale nie zmienia to faktu, że to jest tu. <laughs> I nie widać tu krzyża, szczerze mówiąc.
I wlatuje śniadanko. Mamy ryż z jajkiem, jakąś rybą, curry, bardzo dobre. Wzięliśmy sobie jeden bulion, a Andrzej ma wątróbkę.
Chyba.
Chyba. I nie wiemy, ile to będzie kosztować w sumie, bo to taka knajpa na wagę, ale tutaj jest, że jak jest jeden wybór, to 40, więc koło stówy.
Nie jest to wątróbka?
A co to jest ryba? A wygląda jak wątróbka. To jest ryba.
Tak, to możliwe ryba, trochę ostra.
Moje też jest, ale tylko trochę. Dobra, zameldowaliśmy się już do hotelu, do hostelu w Chiang Mai. Za noc wyszło nas niecałe 20 zł od osoby. Tam 30 parę złotych za dobę ogólnie zapłaciliśmy. A zostajemy tutaj 3 noce. Z tego względu, że dzisiaj no, jesteśmy wykończeni trochę po tej podróży pociągiem. Daliśmy pani nasze rzeczy do prania za 20 zł. Tam po prostu wrzuciliśmy wszystko, co mieliśmy. Ręczniki, wszystkie majtki, po prostu wszystko, co było, żeby to było przeprane, bo to tak śmierdziało. Bo jak spaliśmy w tym parku, tam było tak wilgotno, myśmy to przeprali, to wszystko było, nie zdążyło wyschnąć, to trochę przykisło tam i no po prostu nieprzyjemnie pachniało, a też w tym hostelu tak w sumie nie było miejsca, żebyśmy tyle rzeczy mogli wyprać i rozwiesić, więc niech nam pani to przepierze.
No.
I już teraz postaramy się na bieżąco wszystko pilnować, żeby nie było tak jak teraz.
Dokładnie.
I plan jest taki, że dzisiaj się pokręcimy po mieście. Ogólnie tak jak patrzyłam, to w sumie nie ma za bardzo tutaj nic do roboty. Jedynie do odwiedzenia byśmy mieli jakieś 2 czy 3 świątynie, ale że wyglądam tak, to mnie nie wpuszczą, więc świątynię sobie odpuszczamy. Pochodzimy sobie trochę po centrum, zjemy jakiś obiad, pewnie pójdziemy do hostelu odpocząć, bo jesteśmy w sumie mega zmęczeni i niewyspani.
Dzięki.
A jutro chcemy pójść zrobić sobie taki lekki hike.
Lekki hike na 3 godziny, bardzo lekki.
No, ale on nie jest aż taki ciężki.
Aha.
I to jest gdzieś tu jakieś na wzgórzu jest jakaś świątynia, czy Budda, czy coś takiego. I tam wyżej jest jakaś wioska i gdzieś tam jest jeszcze wodospad, także cały dzień pewnie spędzimy wędrując na nogach.
Pojutrze już gadałam z panią za 300 batów wynajmie nam motocykl i pojedziemy 40 km stąd, jest najwyższy szczyt w Tajlandii, także tam będziemy pojutrze. No i tę trzecią noc wzięliśmy z tego względu, że pewnie zajmie nam to cały dzień. Zanim my wrócimy, to będzie już ciemno, a po ciemku to my tak naprawdę nigdzie się stąd nie wydostaniemy, a chcemy dalej lecieć na Chiang Rai. Także taki jest plan na kolejne 3 dni. A taki nowiutki Ford Ranger w Tajlandii kosztuje 71 tysięcy złotych. Także kupujcie samochody w Tajlandii.
No właśnie. Lepiej kupić tu i przewieźć do Polski.
A tutaj sobie kotek leży, informacja nad nim, żeby go nie dotykać. O, ale słodki. A tu kolejny shot na mury tego miasta i tak te mury idą całe tak wokół miasta, ale są takie przerwy porobione. Chyba poburzyli w niektórych miejscach, ale generalnie na mapach całe miasto jest, no, w sensie nie całe miasto, tylko cała starówka jest otoczona takimi murami. I fosą obkopana. To jest ta fosa. A my idziemy teraz na obiad. Chociaż szybko dzisiaj, ale my szybko śniadanie jedliśmy w sumie. I odchodzimy troszeczkę od centrum, bo tam jest za 80, a ja wiem, że dania można dostać za 60, tylko trzeba trochę odejść. <laughs>
Sam nie mogę uwierzyć w to, co my robimy. My widzieliśmy jedzenie za 80 batów, czyli trochę drożej niż my zwykle dajemy, czyli my tak za 60 jemy. I my już 40 minut chodzimy i <laughs> szukamy jedzenia za 60 batów, bo chcieliśmy zaoszczędzić tych 40 batów, czyli 4,60. Cebula.
Świątynia.
A tutaj takie drzewo. Po prostu.
Mini świątyńka.
O.
I patrz!
I wiewióreczka. I korzenie wystają po prostu jakby, nie wiem. Bardzo tak ciekawe to wygląda też. Znowu to.
Patrz, jaka wiewióreczka.
Gołębie i wiewiórka.
A tutaj świątynia.
A tam świątynia. No, pokażę trochę z tej perspektywy bardziej, żeby było widać.
Złoto.
No, idziemy dalej.
Na obiad wlatują dwie zupki. Ja sobie wzięłam tom yum z krewetkami. A Andrzej sobie wziął jakieś tradycyjne chińskie jedzenie z wieprzowiną.
Tak.
Ale to takie słodkawe trochę.
Słodkawe tom yum jest smaczniejsze na pewno, ale to jest też dobrze.
Dobra, na dzisiaj to już będzie tyle. Nie mamy dzisiaj już żadnych innych planów. Odpoczniemy sobie, zregenerujemy siły, pomontujemy trochę odcinki. Właśnie zakładamy wspólnego Instagrama, także zachęcamy do obserwowania. Link na pewno będzie pod spodem i będą też odnośniki do naszych poprzednich odcinków. Także zapraszamy do oglądania i do zobaczenia w następnych odcinkach.